Ta komisja powstała po nic. Zresztą udowodniła to również w czasie trwania swoich prac i to od samego początku. Ja już pomijam ten paluszek pana Jońskiego i wyłączanie mikrofonu. Atrakcja dzisiaj jest taka, że przynajmniej pani marszałek nie będzie wyłączała mi mikrofonu w ciągu tych dziesięciu minut, które mam do dyspozycji, bo tam na komisji nie można było zabrać normalnie głosu, nie można było zadać trudnych pytań świadkom, nie można było dyskutować, dlatego że paluszek pana Jońskiego przeszkadzał, natychmiast było wyłączane to i wyciszane to, co było niewygodne dla komisji. Ale pomijam już chamstwo, pomijam już destrukcyjne działania przewodniczącego komisji. Nieco lepsze praktyki miała później pani przewodnicząca na sam koniec, za co bardzo dziękujemy. Natomiast chcę przywołać dwie rzeczy absolutnie kluczowe. Jest zupełnie jasne, że wybory dziesiątego maja, tak zwane kopertowe, zostały wywalone, wywalone, wstrzymane, wyrzucone, przewrócone przez panią Kidawę-Błońską, która osobiście się do tego przyznała. Dlaczego? Dlatego, że szorowała po dnie w sondażach wyborczych i na przestrzeni zaledwie kilkunastu tygodni doprowadziła poparcie Platformy Obywatelskiej do poziomu około sześciu procent. Przerażenie na twarzy Platformy Obywatelskiej i samej pani Kidawy-Błońskiej było takie, że trzeba było, jak to ona też ujęła i jak to ujął również pan Trzaskowski,